Inżynier Stanisław Jan Rolbieski, bydgoski przemysłowiec, działacz społeczny, patriota i ofiara eksterminacji polskiej inteligencji jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Znajdujemy się przy ulicy Księdza Augustyna Kordeckiego w Bydgoszczy. Kamienica, która stoi za moimi plecami, kamienica z numerem dwadzieścia cztery, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku stała się własnością wielkopolskiej rodziny Rolbieckich. Rolbieccy przyjechali do Bydgoszczy z Broniszewic w koło Pleszewa, przywożąc tutaj także dwoje swoich dzieci, Stanisława Jana Rolbieskiego, który urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku, i córkę Wandę Rolbieską, która urodziła się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Dzieci miały zmienione nazwisko, nie Rolbiecki, tylko Rolbieski, ze względu na błąd w pisowni popełniony przez niemieckiego urzędnika. Pewnie nikt wówczas nie przypuszczał, że wraz z tą rodziną przybyło do Bydgoszczy dwoje młodych ludzi, którzy złotymi zgłoskami zapisali się w historii miasta. Stanisław interesował się naukami ścisłymi, dlatego po ukończeniu szkoły powszechnej kontynuował naukę w Bydgoskim Królewskim Gimnazjum Realnym przy ulicy Grodzkiej osiemnaście dwadzieścia dwa, to ten czerwony budynek za moimi plecami. Podczas, był dobrym uczniem, mimo że podczas nauki w tej szkole spotykały go nieprzyjemności za przynależność do Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, polskiej patriotycznej organizacji działającej pod zaborami. Stanisław Rolbieski uzyskał świadectwo dojrzałości w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Prawdopodobnie jeszcze przed uzyskaniem tego świadectwa był na praktykach, odbywał praktyki w warsztatach naprawczych Kolei Wschodniej w Bydgoszczy, w przedsiębiorstwie, którego działalność kontynuuje dzisiaj PESA.
Kolejnym etapem przygotowania do studiów była półroczna praktyka w jednej z fabryk na terenie Niemiec. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku Stanisław Rolbieski wstąpił na Politechnikę, a dokładniej Königliche Technische Hochschule w Berlinie-Charlottenburgu.
Na ilustracji widzimy dostojny gmach uczelni, zbudowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku. Tu ukończył studia w tysiąc dziewięćset pierwszym roku i uzyskał tytuł inżyniera. W widocznej na zdjęciu z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku fabryce Deutsche Kabelwerke A G w Rummelsburgu, dziś to dzielnica Berlina, nasz bohater został zatrudniony zaraz po studiach. Był dobrym pracownikiem i szybko piął się po szczeblach zawodowej kariery. Między innymi kierował pracami montażowymi przy dużych inwestycjach w Hiszpanii, Norwegii, Anglii, Rosji, Belgii i Holandii. Po tym, gdy w tysiąc dziewięćset trzynastym roku sprawnie doprowadził do końca kierowanej przez siebie budowlę filii przedsiębiorstwa w Londynie w Wielkiej Brytanii nazwanej Union Cable Company, objął stanowisko dyrektora technicznego w Deutsche Kabelwerke A G w centrali firmy w Berlinie. Pracowity inżynier z Bydgoszczy mógł więc być w pełni usatysfakcjonowany osiągniętym przez siebie statusem. Stanisław Rolbieski osiągnął sukces zawodowy w bardzo burzliwym okresie w historii dwudziestowiecznej Europy. Podczas pierwszej wojny światowej sytuacja gospodarcza w Cesarstwie Niemieckim coraz bardziej się pogarszała, a po ostatecznej klęsce doszedł do tego rewolucyjny chaos. Nasz bohater, mieszkający w Berlinie wraz z żoną i dwójką dzieci, mógł przestać czuć się w tym miejscu bezpiecznie. Z drugiej strony głowę zaprzątała mu myśl o odradzającym się państwie polskim. Zdawał sobie sprawę z tego, że konieczne jest podjęcie działań zmierzających do przyłączenia do Polski bliskich jego sercu ziem Wielkopolski, Pomorza i Kujaw. Inżynier Rolbieski zrezygnował więc z dalszej kariery w Deutsche Kabelwerke A G i dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wrócił do rodzinnego miasta. Decyzję o powrocie przypieczętowało powołanie go do pracy w podkomisariacie Naczelnej Rady Ludowej na obwód natynotecki, w którym objął decernat handlu i przemysłu. dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku do Bydgoszczy wkroczyły oddziały Wojska Polskiego, co przypieczętowało jej powrót do macierzy. Stanisław Rolbieski czynnie uczestniczył w repolonizacji miasta i ustanowieniu nowego ładu. Pełnił funkcję komisarza państwowego w miejscowej Izbie Przemysłowo-Handlowej i został wybrany na sędziego pokoju.
czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku minister byłej dzielnicy pruskiej powołał go na stanowisko honorowego radcy miejskiego, do którego obowiązków należał nadzór nad funkcjonowaniem elektrowni, tramwajów, kolei, portów rzecznych i wód lądowych oraz ogólnie lokalnego biznesu. Na tym aktywność inżyniera Rolbieskiego się nie kończyła. Jego zadaniem było zorganizowanie przejęcia bydgoskiego przemysłu z rąk miejscowych Niemców i wypłacenie im stosownych odszkodowań. Sukcesem naszego bohatera było doprowadzenie do wykupu z rąk niemieckich ważnych zakładów przemysłowych, w tym między innymi Bromberger Schleppschifffahrt, przedsiębiorstwa żeglugowego z własną stocznią, widoczną na zdjęciu, znanego później jako Lloyd Bydgoski. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Rolbieski zarządzał także fabryką karbidów w podbydgoskiej Smukale. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku doprowadził do jej wykupu od Brandenburgische Karbidwerke i został dyrektorem tego przedsiębiorstwa w imieniu spółki akcyjnej Karbid Wielkopolski. Pełnił tę funkcję przez cały okres międzywojenny. W październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego roku z inicjatywy Banku Spółek Zarobkowych w Poznaniu przy współudziale innych banków wielkopolskich i warszawskich zostało utworzone Towarzystwo Akcyjne Kabel Polski. Finansowana przez nie fabryka kabli powstała na przedmieściach Bydgoszczy, a na jej dyrektora do spraw technicznych powołano Stanisława Rolbieskiego, który zajął się kompletowaniem parku maszynowego. Na zdjęciach z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku autorstwa Witalisa Wojuckiego, pochodzących z albumu ze zbiorów Muzeum Okręgowego imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy, widać bardzo schludną i na pewno nowoczesną jak na owe czasy fabrykę. Ceglane budynki w swoich formach architektonicznych wyraźnie nawiązują do berlińskiej siedziby Deutsche Kabelwerke A G. W czystych wnętrzach prężą się nowiutkie maszyny obsługiwane przez dumnych robotników. Pomimo sporych kłopotów, w tym finansowych, szalała wówczas inflacja, fabryka została oficjalnie otwarta czwartego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Równocześnie nasz bohater zainicjował powołanie Bydgoskiej Spółki Akcyjnej Kauczuk, która uruchomiła produkcję wyrobów gumowych, w tym między innymi materiałów izolacyjnych do kabli. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku Rolbieski zrezygnował z pracy w obu przedsiębiorstwach, pozostawiając je w bardzo dobrej kondycji.
Inżynier Stanisław Rolbieski należał do przedwojennej elity Bydgoszczy. Był działaczem społecznym. Przez pewien czas także konsulem honorowym Szwecji. Brał udział w przedsięwzięciach charytatywnych i kulturalnych. Został odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi i Krzyżem Kawalerskim Orderu Polonia Restituta. Wraz z rodziną mieszkał w kamienicy przy ulicy Gdańskiej dziewięćdziesiąt sześć. Kolejne zdjęcie, zrobione prawdopodobnie w połowie lat dwudziestych, przedstawia rodzinę Rolbieskich. Stanisław Rolbieski, stoi drugi z lewej, poślubił w tysiąc dziewięćset szóstym roku Emilię z domu Wik Czarnowską, pierwsza z lewej. Urodziło im się dwoje dzieci. Syn Roman Aleksander stoi obok ojca, urodzony w tysiąc dziewięćset ósmym roku, pracował jako sędzia grodzki w Inowrocławiu. Córka Stella Maria stoi przed bratem, Szacherska, po mężu rotmistrzu Zbigniewie Szacherskim, urodzona w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, kontynuowała patriotyczną rodzinną tradycję jako żołnierka A K. Po drugiej wojnie światowej skończyła studia historyczne i obroniła doktorat, specjalizując się w mediewistyce. Przez lata pracowała w Instytucie Historii Polskiej Akademii Nauk. Na ilustracji widoczna jest także siostra głównego bohatera, Wanda Rolbieska, czwarta od prawej strony. Nauczycielka, która zorganizowała pierwsze żeńskie gimnazjum w Bydgoszczy i kierowała nim przez cały okres międzywojenny, utrzymując bardzo wysoki poziom nauczania.
Inżynier Stanisław Rolbieski na początku września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pozostał w Bydgoszczy, nie ewaku-, nie ewakuował się. Kierował demontażem, kierował pracami w fabryce karbidu. Chodziło o to, żeby fabrykę unieruchomić, żeby nie mogła funkcjonować po wkroczeniu wojsk niemieckich. W tym samym czasie w pobliskiej elektrowni w Smukale polscy żołnierze, wycofujący się polscy żołnierze wysadzili w powietrze tamę i most. Kiedy Niemcy wkroczyli do Bydgoszczy, za wszystkie te działania sabotażowe uznali winnym Stanisława Rolbieskiego i dwudziestego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku inżynier Rolbieski i jego rodzina, żona i syn zostali aresztowani, przewiezieni do Lasu Gdańskiego i rozstrzelani. To wydarzenie było elementem zaplanowanej przez hitlerowców tak zwanej Intelligenzaktion, czyli akcji represjonowania, eksterminacji polskiej inteligencji.